szesnastego lutego w Miejskim Domu Kultury Batory w Chorzowie miłośnicy gier komputerowych mieli okazję wziąć udział w turnieju FIFA. Tego typu inicjatywa pierwszy raz zawitała do chorzowskiej placówki. W imprezie wzięło udział ponad czterdziestu graczy.
To taki nowy pomysł, że tak powiem, oddolny. Pan Małysa Michał przyszedł kiedyś do mnie, powiedział, że chciałby coś takiego zorganizować, no i jest.
Turniej nazywa się FIFA El Palkenso. Został on stworzony po prostu dzięki mojemu hobby, a moim hobby jest oczywiście granie w piłkę nożną, zarówno piłkę e, prawdziwą, jak i właśnie FIFA, czyli na konsolach PlayStation trzy. E, no, podjąłem sobie takie działania, ponieważ jest to też moje hobby i widzę, widzę, że dużo innym ludziom się to podoba. Młodzieży od nawet dziesięciu lat, nie wiem, zauważyliśmy, mamy gracza, do nawet trzydziestu dziewięciu lat.
Mamy tutaj też graczy, którzy pierwszy raz są w ogóle w Domu Kultury. dziewięćdziesiąt procent ludzi, i co nas bardzo cieszy, pozyskaliśmy, którzy tutaj w ogóle nie byli, nie zaglądają, a właśnie dzięki tej imprezie są u nas, no i mam nadzieję, że wrócą.
Jeśli dzieci i młodzież zostają podczas ferii w mieście, turniej jest dobrym sposobem na spędzenie wolnego czasu.
No jak jest zimno na dworze, jak nie możesz jak zagrać piłkę, to odpalasz FIFA i sobie grasz.
Fajna forma, forma spędzania czasu, bo rywalizacja może nie aż taka sportowa, bo śnieg na dworze, w piłkę nożną pograć nie można, a to, to w taką można pograć.
Bardzo dużo dzieci jest, bardzo dużo młodzieży. Bardzo dużo jest czternasto-, piętnasto-, szesnastolatków, co mnie zaskoczyło. A poziom jest, no, nie za duży, ale jest dobry. Widać, że jednak nawet ten dziesięciolatek już zremisował z starszym od siebie o siedem lat, nie? Także ci, co przychodzą, to grają. Lubią to na co dzień i chcą się zmierzyć z innym.
Do udziału w imprezie z pewnością zachęca nagroda główna.
Nagrodą jest PlayStation trzy, co bardzo ważne, zaznaczam, i co każdy turniej będzie PlayStation trzy do wygrania. Także liczba na uczestników będzie też napływać pewnie.